Zaczynamy, odpalamy aferki. Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w aferkach. Moi drodzy, dzisiejszym gościem nie kto inny jak obiecany już wam Bagietka Michael.
Witam serdecznie. Pozdrawiam i lecimy z koksem. Lecimy.
Przejdźmy sobie, Bagietka, w takim razie do pierwszego newsa, mianowicie Mata z naszego rapera.
No,
Bardzo popularny raper, ogólnie jeden z...
przebijał mi się, nie?
Okej.
Przewijał mi się tak, że...
To ja ci pokażę, stary, bo jest... Chcę zostać generalnie prezydentem. W 2040 roku, co prawda, ale jest to bardzo no, mocny materiał, który wrzucił i możemy go sobie zobaczyć.
Aha.
Ty jeszcze, Ulfik, go nie widziałeś, ja już go oglądałem.
Też nie widziałem.
Ja też nie widziałem.
Ty też nie, Bagieta, więc pora na przegląd sieci. Don Kasjo widzę, że jest też na czacie. Napisał Boxdel, jaki zawstydzony. <laughs>
Siema, Don Kasjo.
Mamy też Kasjo na czacie. Widzę tutaj...
Pozdrawiam serdecznie.
Tutaj się robi zabawne dosyć uniwersum.
<laughs>
<laughs> Lecimy.
Obywatele, obywatelki, osoby obywatelskie. Zwracam się dziś do was nie tylko jako Mata. Zwracam się do was jako Michał. Zwracam się do was jako Jan, Kamil, Zosia oraz Agnieszka. Zwracam się do was jako Polak i zwracam się do was jako Polska. Jak zapewne mogliście odczytać z mediów publicznych, grozi mi do 11 lat pozbawienia wolności. 3 za posiadanie 1,5 grama marihuany, zatrważająca ilość, oraz 8 za śpiewanie na drewnianej łódce w stronę ludzi na kamiennych schodach. Większość spraw poniżej 2 gram jest umarzana z miejsca. Ja czekałem na to 4 miesiące i 3 dni, no i się nie doczekałem, ale no jak wiadomo, taka już jest polska codzienność, że równych wobec prawa tu jest kilku. Z kolei na schodkach młodzi ludzie bawią się już od wielu lat i jakoś nikt nigdy nie nazywał tego imprezą masową, aż do momentu, w którym to jednym głosem 30 tysięcy osób krzyknęło jebać telewizję polską. Przypadek? Polityczna gra? A może proces na pokaz? Nie wiem. Ale wiem jedno. Połowę życia grałem na konsoli, a drugą połowę odgrywałem performance i myślę, że dam sobie jakoś radę. Póki co kontrolujecie media publiczne i sądy, ale czas działa na waszą niekorzyść. Z każdym dniem social media są coraz silniejsze, a co za tym idzie, silniejsi stają się ich młodzi użytkownicy, z których spora część to moi fani. Moi fani. Z tego miejsca mam do was wielką prośbę. Niezależnie co by się w przyszłości działo wokół moich rozpraw, nie piszcie Free Mata, bo nawet w więzieniu byłbym wolny. Cenny czas poświęciłbym na pisanie wersów, czyli pracę nad charakterem, oraz na robienie pompek, czyli pracę nad ciałem. A to wszystko po to, żeby wrócić do was jeszcze silniejszym.
A następnie wyzwać na pojedynek w bułgarskie martwe ciągi ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę. A następnie prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę. Zamiast Free Mata piszcie Mata 2040. Tak. Już teraz oficjalnie rozpoczynam moją kampanię na Urząd Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2040 roku. Już teraz, bo młodzi ludzie często przewyższają kompetencjami starszą generację. Podam przykład. Ja już teraz znam 4 języki, a Andrzej Duda tylko 2, z czego jeden wątpliwie. Ja chcę zdepenalizować marihuanę, a Andrzej Duda ułaskawia mefedroniarzy. Władzy nie interesuje młode pokolenie, bo wielu młodych nie ma prawa głosu. Bardziej opłaca im się flirtować z emerytami przez telewizor, bo wiedzą, jak nimi manipulować. Starannie pielęgnują przeszłość, ale lekceważą przy tym przyszłość i skazują nas i nasze dzieci na życie w kraju zniszczonym gospodarczo lub na emigrację. Nie chcę tego. Przez całe moje życie wszystkie wielkie głowy mówiły mi, jak mam żyć. Najpierw byli to nauczyciele i dyrekcja, potem media i władze państwowe. Zdisowałem i tych, i tych, i będę to dalej robił, bo chciałbym, żeby wszystkie leśne dziadki w końcu skumały, że ich czas przeminął i że nadchodzi nowe. Wielu z moich przyjaciół, z którymi 3 lata temu pisałem maturę, ma własne firmy, płacą wysokie podatki, tworzą miejsca pracy dla innych, bo mieli odwagę w młodym wieku wybrać własną drogę. Chciałbym to wspierać. Dlatego też z tego miejsca przeznaczam 1 000 000 złotych na serię startupów, do których o dofinansowanie może ubiegać się każdy poniżej 25 roku życia. Wiem, że to niedużo, ale jeżeli masz jakiś pomysł na wspólny biznes, wejdź na zarabiajzmatą.pl i napisz do mnie. Kolejnym ruchem pod publikę jako kandydata na urząd prezydenta RP jest przekazanie 420 tysięcy na rzecz Fundacji 420. Z tych pieniędzy powstanie płyta fundacji, zostaną opłacone badania opinii publicznej na temat idei fundacji, ale przede wszystkim zostaną opłacone kampanie edukacyjne na temat marihuany. Uważam, że jest to szczególnie ważne, ponieważ tabuizowanie tego tematu w 2022 roku to nieśmieszny żart. Marihuana jest mniej szkodliwa i uzależniająca niż alkohol, ale tak samo jak alkohol jest narkotykiem i warto o tym pamiętać. Ja będę o tym przypominał, ponieważ zrozumiałem, że jedyną drogą do zmiany w niesprawiedliwym prawie nie jest idealizacja hehe ziółka, tylko długofalowe uświadamianie społeczeństwa. Dlatego będę działał dalej z fundacją i dlatego przeznaczam drugie 420 tysięcy na organizację Monar, która jako jedna z niewielu organizacji w Polsce zajmuje się profilaktyką i leczeniem uzależnień. Pamiętajcie, żeby uważać z używkami, bo mogą was zmieść z planszy. Przez prawie 20 lat mojej kampanii wyborczej chcę dorosnąć w pełni jako artysta i człowiek na oczach całej Polski. Dzięki mojej muzyce i social media będziecie mogli czujnie obserwować wszystkie moje upadki i wzloty, po to, żeby na koniec ocenić całokształt mojej postaci i zadecydować. Do tego czasu wydałem łącznie 33 płyty, ostatnią w 33 roku, a następnie poświęcę 7 lat na studia wyższe i praktyki zawodowe, po to, żeby zdobyć ważne na tym stanowisku kompetencje już w nowym świecie. Dzięki temu nie będą one przestarzałe. No a póki co zapraszam wszystkich na trasę koncertową, na której będziemy zbierać podpisy pod dokumenty poparcia mojej prezydentury, no i bawić się do rana. Tak mi dopomóż Bóg. MATA, czyli Mata.
Najlepsza promocja trasy koncertowej, jaką widziałem.
Ale nie, szczerze mówiąc powiem, że dużo mądrego mówił, co by można było w Polsce zmienić.
No,
Były takie punkty, że po prostu te nie.
mnie osobiście w jakimś tam stopniu przemawia stary to, bo ja jestem też bardziej za młodymi, nie?
No przemawia, no.
W sensie ja kurwa nie jestem... Chuj, po prostu nieważne co będzie, co ludzie powiedzą, ma mój miecz.
Szczerze mówiąc, ja bym zrobił coś takiego, że w rządzie powinno być do 50, a później weg z rządu. I wchodzą młodzi.
Jeszcze raz?
Żeby do 50 tylko można było siedzieć, do 50 lat można by było siedzieć w rządzie i później, żeby po prostu już tracili tą możliwość decydowania.
Że jak masz do 50 rok życia i masz już 51, to wypierdalasz.
No, no, no. No to bym się nie zgodził też, moim zdaniem, bo dużo mamy przecież też profesorów takich, którzy mimo swojego starszego wieku to ekonomicznie na przykład są poogarniani i tak dalej. Warto by było mieć.
No ale to wtedy by można było zrobić coś takiego, żeby mogli być doradcami, ale nie urzędować przykładowo na główne te stanowiska, nie?
Okej, okej.
W ten sposób, nie?
No masz jakąś przekminę, nie? Ja ogólnie jestem, ja politycznie jakoś kurwa, nie lubię gadać o polityce generalnie, nie?
No.
Bo...
Nie, no ja tam trochę bym też zmienił.
Ta.
Szkoda, że ja takiego filmu nie wymyśliłem.
Ale słuchaj, dużo ludzi pisze Bagieta 2040.
Bagieta 2040.
Nie, no ja już szybciej, nie?
No,
Bo prezydentem można zostać, jak się ma chyba 37 lat, nie?
no generalnie za chwilkę.
No 2 lata.
2 latka.
2 lata.
Bagieta 2024.
Dobra, to powiedz mi, Bagietka, czy gdybyś został prezydentem, albo inaczej, jakbyś miał, bo prezydent to prezydent, to jest mimo wszystko tam ranga reprezentatywna, nie? Do powiedzenia to tutaj bardziej mówimy o rządzie, czyli o partii i o premierze. Więc tutaj bardziej inaczej. Jakbyś miał jakąś realny wpływ na to, co się dzieje, co by się miało stać w Polsce. Co byś zmienił w Polsce?
Co bym zmienił w Polsce? Na pewno marihuana by była opodatkowana.
Okej.
Bo po prostu to jest biznes, który po prostu idzie z czarnego rynku.
Mhm.
I po prostu ludzie i tak to biorą, i tak biorą. Więc czemu tego po prostu nie korzystać z tego? Druga rzecz, bym zrobił coś takiego jak obozy pracy dla więźniów, żeby oni odpracowywali sobie ten wyrok, a nie żebym ja na przykład ciężko zarobione pieniądze oddawał na nich, żeby po prostu ten. Moim zdaniem osoba, która łamie prawo, tak ten mocno, że na przykład osoba na P i na przykład zabójca i ten, to nie powinien mieć praw obywatelskich.
Mhm. Ja powiem ci, Bagieta, że ty jesteś, kurwa, naprawdę, zaraz jestem mega pod wrażeniem, nie?
Nie powinien mieć praw obywatelskich, nie powinien mieć po prostu jakichś ulg, czegoś w tym rodzaju. Do obozu pracy i ten. I sądzę, żeby się nie jeden morderca, by się, czy tam po prostu osoba zastanowił się ten. Ja nie mówię o tych, co siedzą za alimenty, czy tam za drobne ten. No dobra, ja nie mówię o tych, ale ja mówię o tych, co naprawdę krzywdą ludzi, nie?
Okej. Czy...
Bo słuchaj, osoba na P, ona ma dostęp do internetu, do telewizora i jak ona ma się tam nawrócić?
No ciężko z nawróceniem.
No.
Ale to jest bardzo mądre, co mówisz ogólnie. W sensie ma to spory sens. Zresztą widzę, że ludzie też wykazują aprobatę na czacie, bo bardzo dużo
Druga rzecz, bym nie wprowadził 500+, tylko bym zrobił coś takiego jak 500+ do, że pracujesz, masz wypłatę i 500 do wypłaty, przykładowo, nie? Czy tam 1000 do wypłaty, nie? Bo więcej osób by poszło wziąć pracę i ten, opodatkowanie tych zagranicznych wszystkich firm, a po prostu mniejsze podatki dla na przykład polskich firm, polskiego jedzenia i tego typu, nie?
Mhm. Kurwa, to jest...
A ja rozumiem, Bagieta rozpierdolił.
Bagieta mnie rozpierdolił, nie?
I generalnie po prostu, żeby mniejsze firmy miały lepiej niż te, wiesz, te duże, nie?
Giganty.
No bo praktycznie tak jak ja. Powiedzmy nie więcej około, nie? Ja tam ileś dostanę, powiedzmy za część gaży, którą tam dostanę, nie? Mam oddać z ZUS-ami, ze wszystkim 5000 zł. Do rządu.
No tak, no jeżeli chodzi o podatki i obecne gdzieś tam te konfiguracje podatkowe, no to mi się też to nie podoba, nie?
No.
Bagieta 2024. Na prezydenta.
A co z dochodowym? Podatkiem dochodowym.
Wiesz co, ja tam też nie kminię Wytłumacz mi dokładnie, o co ci chodzi, żebym mógł to rozkminić, bo czasem po prostu ja potrzebuję takiej...
Okej, no masz w tym momencie chyba 19% podatku dochodowego, mam księgową, więc ona to też wszystko ogarnia, 19% podatku dochodowego jakby od zysku, od tego co zarobisz, musisz oddać do państwa. Czy zmniejszyłbyś to?
Nie, to zmniejszyć, nie? Żeby więc by trzeba było zrobić tak, żeby więcej...
Masz mój głos.
Bo to jest to więcej, im więcej zostanie ci w kieszeni, ty tym bardziej napędzasz gospodarkę.
25 jednak.
Tym więcej kupujesz, tym więcej jesz, tym więcej kupujesz droższe rzeczy, więcej jeździsz gdzieś na wakacje, a jak ci zostaje mało, no to po prostu patrzysz, to tu kupisz tańsze, to po prostu, a tego roku nie jedziemy.
Przeproszę ludzi, bo tutaj niektórzy piszą 12, a ja mam działalności gospodarczej i spółki, tak więc u mnie to też inaczej trochę wygląda, bo na jednej spółce mam inny podatek, ja tutaj mówię bardziej o działalności gospodarczej, nie? Więc z działalności chyba z tego co wiem jest, nie wiem czy jest 17 i dojebali teraz ten ZUS procentowy, nie?
No.
Więc kurwa, nie chcę się tam gdzieś wchodzić w ten system podatkowy, ale generalnie bardzo by mi zależało na tym, żeby mimo wszystko te dochodowe zary były zmniejszone, nie?
Nie, jest różnie, bo ja jestem na przykład na ryczałcie, nie?
Okej.
No, ja jestem na ryczałcie i po prostu, nie wiem, wiesz co, ja tak nie siedzę w tych, ja mam księgową, ona to mi wszystko ogarnia, nie?
To masz 6? Okej. Ja tak samo.
Ja mam księgową, jak ja jestem takiego zdania, na przykład w pracy czy coś, że na przykład jest elektryka do zrobienia. Ja tą elektrykę zrobię, ale jak ja mam siedzieć 4 godziny na elektryce, a wezmę sobie kolegę elektryka i on to zrobi godzinę, zapłacę mu za godzinę, a ja w tym czasie robię co innego, to ktoś zarobił, a ja jeszcze mam popchniętą robotę.
Okej.
Że po prostu ja tego zdania jestem, że jak jest mechanik, to nie naprawiam sam samochodu, tylko od tego jest mechanik i daję mu zarobić.
Okej.
Chociażbym mógł po prostu sobie sam to zrobić przykładowo, nie?
Przejdźmy w takim razie do twojej genezy. Tutaj przygotowywał dla nas coach życia taki pewien rys, jakby historyczny twojej osoby, jakkolwiek to nazwę.
No.
I powiesz mi, czy to jest prawda.
No dobrze.
Jak Xayoo wybił bagietę? Jest teraz sentencja, którą czytam. Około 4,5 roku temu Xayoo na streamku pisał frazę na YouTube kończę z YouTube. No i wyskoczył mu film Bagiety, który ogłosił, że kończy z kanałem. Wszedł na jego kanał i zobaczył różne śmieszne filmiki. Spodobał mu się tekst Bagiety lecimy, lecimy, nie śpimy, widzom również i tak się to zaczęło. Czy jest to prawdziwe, czy...
To jest prawdziwe, ale bez tego lecimy, lecimy, nie śpimy. Bo geneza lecimy, lecimy i nie śpimy jest inna.
Okej. Mhm.
W sensie nagrałem chyba CS-a, powiedziałem Lecimy, lecimy, nie śpimy przed filmem, a drugi film wstawiłem bez tego. I ja dostałem 1200 komentarzy gdzieś lecimy, lecimy, nie śpimy.
Okej. Okej.
Rozumiesz? I to się...
Czyli to widzowie bardziej jakby...
Widzowie to napędzili, nie?
Okej.
I to tak zostało. To jest taki mój imidż tego początku, kiedy mnie Xayoo ten. Ale ten początek prawda.
Okej. Czyli można powiedzieć, że Xayoo jest w jakiś sposób ojcem twojego sukcesu?
A Xayoo to jest mój mentor.
Twój mentor.
Tak. A jakby nie Xayoo, to byśmy tutaj nie rozmawiali w ogóle, nie?
Okej.
No bo jakby mnie nie wybił, no to bym nie miał te, nie?
Rozmawiałeś... No tak, no wiadomo, nie?
Gdzieś bym malował ten dach i bym po prostu sobie tam gdzieś dziubał i tyle.
Co możesz powiedzieć na temat Xayoo?
Nie no, dla mnie jest spoko gościu. Wypromował mnie. Nie mam jakiegoś dużego doświadczenia, wiesz. Nie spędzałem z nim dużo czasu, nie?
Mhm.
Po prostu ja mam do niego szacunek i to pod grób, więc tyle mogę ci tylko powiedzieć.
Okej. Kogo z Xayoo Industries oglądasz najczęściej? A jeżeli nie oglądasz, to kogo oglądałeś? No bo na pewno były takie czasy, że jednak no musiałeś wbijać na ich streamy też, nie?
Nie, ja wbijam, patrzę, ale to ja jak mam czas, to patrzę, jest Wysocki, wejdę, przywitam się, chwilę posiedzę, później na przykład z Luki czy Japczan też wchodzę i bym musiał, wiesz co, zerknąć na punkty kanału, kogo najwięcej oglądałem.
Okej.
Bym musiał zobaczyć na punkty kanału, u kogo mam najwięcej.
<laughs> No tak, bo na Twitchu są te punkty kanału, co możesz na czacie potem wykorzystać je chyba też, nie?
Tak, tak. Tak, to właśnie wtedy ten, nie?
Okej.
Także Xayoo dużo oglądałem, to jest to, że ja też dużo pracuję. Ja też nie mam czasu, żeby tak siedzieć, nie? No ale
Mhm. Rekreacyjnie dla chillku tam.
nasza znajomość już poszła tak do góry, że ja mogę nawet, teraz już mam dostęp do ich Discorda, że mogę sobie w każdej chwili tam do nich wbić, przywitać się, bo wcześniej tego nie było, nie?
A, wbić do nich. Okej.
Ja jeszcze dopowiem, że ja kiedyś miałem z Ksajem tylko kontakt taki, że jak wysłałem donate'a, to po prostu miałem kontakt, nie?
Mhm.
A teraz po prostu w tym roku się to wszystko powiększyło, nie?
Mhm. Okej. Na samym początku jeszcze przed zadaniem pytania odnośnie ostatniej afery Holak Japczan i generalnie z całej industry, no bo wiadomo, że muszę cię o to zapytać.
No wiadomo.
Nie będziemy się jakoś rozwodzić, bo temat już też jest troszkę, że tak powiem, przerwany mocno.
Przeruchany.
Przeruchane, no.
No nie chciałem tak centralnie mówić, nie?
Dokładnie. Możesz mówić, tutaj możesz mówić na luziku, nie? W każdym razie...
Zapomniałem, że to YouTube, więc tutaj ten, na Twitchu trzeba uważać, co się mówi.
Na Twitch, tak, ale wydaje mi się, że nawet jakbyś powiedział na Twitchu, bo że temat jest przerwany, to nic by się takiego złego nie stało.
No, nie, to nie, to nie.
W każdym razie, moi drodzy, jeżeli jesteście tutaj nowi, to subskrybujcie kanał, klikajcie dzwoneczka.
Ulfik, co ty taki czerwony?
Nie, normalny jest.